Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy. Razem jest super.
Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości dwa do zera. Razem z nami opiekun drużyny gości pan Mariusz Lewandowski, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Witam wszystkich, dzień dobry. Przede wszystkim ogromnie cieszymy się ze zdobycia na bardzo trudnym terenie z trzech punktów, bo, bo ten mecz wiedzieliśmy, że, że będzie ciężki, wiedzieliśmy, że G K S bardzo mocno gra w ataku szybkim, czy też z kontry i, i to jest naprawdę ich, ich siła i w tej lidze mają to bardzo dobrze opanowane i to też żeśmy się przygotowali do tego spotkania, żeby zneutralizować te ich atuty. Wydaje mi się, że poprzez mądrą grę, grę z naszej strony, piłkarskość w, w tym elemencie, żeśmy po prostu wybili ich troszkę z, z uderzenia, z tych ich silnych atutów, aczkolwiek no, w paru momentach na pewno serce mocniej tutaj zadrżało też, że no, Tomek Loska dobrze się, dobrze się zachował. No, chwała zespołowi za to, że naprawdę w, w tym maratonie meczów, praktycznie dziesięć spotkań w trzydzieści dni, pokazaliśmy, że, że, że potrafimy grać co, co trzeci dzień. Nie jest to problemem dla nas. Dobrze, żeśmy tutaj zespół przygotowali i, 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 i też bardzo dobrze pracowali tutaj też. Chciałbym pochwalić tu nasz cały sztab, który, który pracuje na to, żeby zawodnicy wyglądali właśnie przy takim natłoku meczów dobrze i widać, że, że wytrzymali tempo i, i nie jest to problemem granie trzy dni, jak niektórzy uważają, że, że to jest problem. Ja nie, ja nie widzę tutaj problemu, wręcz przeciwnie, tutaj trzeba więcej poświęcić na regenerację, na, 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 na przede wszystkim silną i mocną taką dyscyplinę związaną z, z regeneracją i zawodnicy mieli to wytyczne też ode mnie, jak tu powinno wyglądać, żeby taki maraton grać. Także wydaje mi się, że zasłużone dzisiaj zwycięstwo, gratuluję chłopakom, ale no, trzeba sobie powiedzieć jasno, że, że trzeba przeanalizować i szykować się do następnego, do następnego meczu, bo, bo nic nie jest jeszcze tutaj e, skończone.
No pomimo porażki na pewno nie mamy takich nastrojów, jakich byśmy oczekiwali, natomiast zawodnicy mogą podnieść głowę do góry po tym meczu, bo też przygotowując się do tego meczu z takim klasowym przeciwnikiem, trzeba było znaleźć sposób i pewien plan i mogę powiedzieć, że ten plan był W tej dużej części tego meczu realizowany. Pewnie te pierwsze minuty zbyt dużym respektem podeszliśmy do przeciwnika, natomiast z każdą minutą już wyglądało to zdecydowanie lepiej. Być może dla nas jakby jedna z tych sytuacji, którą sobie stworzyliśmy, chociażby Sebastiana Stebleckiego, zakończyła się bramką. Zapewne ten mecz mógłby inaczej wyglądać. Tak się nie stało. Dodatkowo jeszcze zgapiliśmy się w najgorszym chyba z momentów, bo w czterdziestej piątej minucie straciliśmy bramkę w stałym fragmencie gry. Bramka do szatni i tutaj już musieliśmy sobie wprowadzić pewne małe korekty. Generalnie też na drugą połowę wychodząc i przyglądając się temu meczowi, mogę powiedzieć, że to był mecz właściwie stałych fragmentów gry. Sporo tego było, trzeba było się wybronić, ale też mieliśmy możliwości na to, żeby zdobyć bramkę, czy jeszcze w pierwszej połowie, czy w drugiej wyrównującą. Tak się nie stało, jeszcze dodatkowo dostaliśmy bramkę na dwa zero i tym samym mecz jakby dla nas się skończył. Mecz się skończył, natomiast trwa jeszcze przed nami wyprawa, jeszcze trzy mecze w tej, w tym sezonie, jeszcze wiele się może wydarzyć po drodze i, i my na pewno nie składamy broni, walczymy do samego końca. Także dziękuję.
Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy. Razem jest super.